Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej budowy. Ja wyglądam dziś tak i nie wiem, czy się śmiać, cieszyć czy smucić, ale chyba bardziej cieszyć, bo zaczął padać deszcz. Ja tutaj właśnie rozstawiłem cały sprzęcior, zacząłem rozmierzać. Jak widzicie, wleciała papa, wszystko zostało poklejone, zostało wszystko przyklejone, przygotowane. Profile zostały rozstawione, rozmierzone. O, jak widzicie, wszystko zostało rozmierzone. Poziom został złapany, wszędzie równy poziom. Został, o, używam do tego niwelatora pożyczonego mojego znajomego, także żeby wszystko było zgodnie ze sztuką. Aby na tej pierwszej warstwie wyrównać wszystkie niedociągnięcia. No i tak jak wspominałem prędzej, wszystko zostało już rozmierzone. Teraz tak, chyba dzisiaj nie będę murował, bo to chwilę przepaduje, a mam inną robotę pod dachem, tak więc nie będę się tu wiele spinał. Ustawiony poziom już jest, przekątna wyznaczona oraz wymiary budynku co do milimetra. Tu jest tak, tutaj jest 159, nawet niecałe. I wyszła jakaś różnica około centymetra, jak dobrze pamiętam. Czyli niedużo. Niedużo wyszło. Tu jest ile? O, tak. Tu jest 150, o kurde, aż miarkę zwiało. Tu jest 159,2. Kurde, wieje tu strasznie. 159, no. Nie, 159,5. Także tu jest pół centymetra różnicy od tamtego wymiaru. Troszkę się jednak... Ajajaj. Tu jest 159,5, tak widzicie. Tu. A tu jest... Kurde, wieje strasznie. Zwiewa tą miarę. A tu jest 159, o. Tak więc pół centymetra różnicy na poziomie w wykonaniu płyty fundamentowej, czyli no niewielka różnica. Teraz należałoby tak rozmierzyć pierwszą warstwę. Pierwszą warstwę, gdy teraz wiemy, jaki jest poziom ten tu na przykład tu ten, co mamy założony, to możemy sobie tutaj na przykład zrobić na przykład 26, tutaj od tego miejsca, no od najniższego miejsca, żeby 2 cm tej fugi było na tej pierwszej warstwie, tak aby na przykład tam, gdzie jest już troszkę więcej, będzie 2,5 cm, będzie się lepiej to ustawiać.
Tutaj tylko kawałek został wgrzany tej papy, bo gdzieś dotąd będzie gdzieś, tu gdzieś dotąd, ściana nośna, albo gdzieś dotąd, dotąd gdzieś, dotąd będzie ściana nośna. O tutaj, tu będzie tak, tu będzie normalnie ściana nośna, będzie belka lana, tu ciach i tu będzie beleczka wylana, a tu będzie już ściana działowa. Nie wiem, czy tu będzie jakaś wnęka, czy coś. Nie wiem, co tu będzie dokładnie jeszcze. To jeszcze trzeba będzie zajrzeć w projekt. I widzicie, jak ta płyta wygląda. Całkiem, całkiem super. Papa nie została zgrzewana. Jeszcze muszę tutaj, o, te tu fragmenty trochę przygrzać. Wezmę tutaj palniczek mały, podgrzeję i przykleję to. Także całkiem fajnie. A to wszystko zostało przyklejone, o, tym samym sposobem, jak było zabezpieczane. Zobaczcie, o, przyklejone, nie będę tego odrywał. Jest to spoko zrobione. No i tyle, zabezpieczone wszystko jest. Ale myślę, że finalnie i tak jeszcze na spód będzie papa termozgrzewalna, dlatego należałoby to wszystko tutaj zgrzać do kupy. Tak, aby to miało ręce i nogi. Tak, żeby to wszystko dobrze trzymało. I na wierzch przyjdzie też papa ładna. I powinno być wtedy naprawdę ok. A teraz chyba już będę spadał na chatę, bo mam w domu robotę pod dachem, a nie będę tutaj się spinał z moknięciem ani... Bo przyjdzie fala deszczu i pozmywa mi te pustaki, pokrzywi wszystko i cała robota pójdzie na marne. A to by przecież bez sensu byłoby. Także widzimy się chyba już w poniedziałek. A w poniedziałek przyjedzie sąsiad kopareczką, ustawi te pustaczki tutaj. Wszystkie sobie poustawiamy i będzie można już murować. No i witajcie po krótkiej przerwie dwu-, trzydniowej. Trochę się tutaj działo, trochę się nazmieniało. Przede wszystkim została wykonana pierwsza warstwa suporexu. Wykonana została, wymurowana na zaprawie cementowo-wapiennej. Wszystko zostało wymierzone, wszystkie otwory okienne, drzwiowe, wszystko zostało rozmierzone. Tutaj ta ściana. Tu jeszcze będę musiał, kurczę, kawałek wmurować kawałek tutaj dwunastki. Tutaj gdzieś 10 cm będzie taki, bo tutaj będą drzwi. Także żeby to od razu już to będę murował, wtedy fajnie, żeby to już było zrobione na cacy. No i tak to więc się prezentuje. W międzyczasie widzicie, wleciały tutaj pustaczki. Kurczę, sąsiad przyjechał, wrzucił mi to na szybkości. Nie, Olo?
Oraz co jeszcze mamy nowy nabytek, nie? Paleciaka kupiliśmy. Nie mieliśmy swojego paleciaka, zawsze był pożyczany. I w końcu zakupiliśmy swojego paleciaka. Nie jest to może jakiś nowy, ani super jakiś okazowy ten paleciak, ale naprawdę jest spoko. A przede wszystkim będzie fajny do rozpławiania ciągników. Naprawdę będzie dawał radę. Nie?
Ja już jego pompuję.
No. No i co? Taki fajny, nie? Fajny kolor ma, taki zielony.
Taki zielony.
Powiem wam coś jeszcze bym chciał powiedzieć. To to, że myślałem, że będą dużo gorszej jakości te suporeksy, ale wam powiem, że całkiem fajnie. Nie ma dużo ubytków. Staram się jak najwięcej ubytków dawać od strony tutaj wewnętrznej, bo i tak wszystko przyjdzie tynk. Ja i tak będę co jakiś czas sobie mieszam trochę zaprawy tynkarskiej i będę zarzucał te większe otwory, takie te dziury, wyszczerbienia, tak aby było jak najbardziej pełne te wypełnienia, tak żeby to jakoś wyglądało i było fajnie. <laughs>
No i ponownie nic nie nagrało dźwięku. Kamera niestety. Chciałem tutaj trochę wam nagrać, jak muruję, wykonuję tutaj murowanie. A niestety trochę będę musiał pokomentować. No i widzicie, zrobię takie dwa placki, rozciągam pacą. O, tak, tak, to fajnie się rozciąga. Zobaczcie, jaki fajny klej. Ja nie mogę. No, tak rozciągamy na każdym pustaczku. O, tak, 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 tak. No, o, tak, żeby nic nie spadło. O, i jedziemy z tematem. <laughs> Ale chyba nic więcej ciekawego nie powiem, bo nie wiem, co tu dalej mówić. Może coś tu było ciekawego do mówienia, ale nie pamiętam, o czym mówiłem. Ale co zrobić?
Na dziś już chyba wystarczy. Nie było ani kiedy nagrywać dalej. Widzicie, troszkę już wymurowane jest. Tutaj 4 warstwy wymurowane, jak widzicie. Miejscami są takie ubytki, no ale te ubytki się później pouzupełnia, wszystko będzie elegancko. Lepiej, co wam tu wiele mówić, no te pustaki, jakie kupowałem, no to wychodziły naprawdę teraz, to bym może 10% kupił tego, co wtedy kupiłem za te pieniądze, ale naprawdę jestem zadowolony. Dołoży się trochę więcej izolacji i będzie naprawdę pewnie efekt zadowalający. Tym bardziej, że to wszystko i tak będzie w tynku, wszystko będzie zatynkowane, wszystko będzie schowane. Z drugiej strony będzie fajna izolacja klejem, albo klejem uzupełnię do murowania z Suporexa, albo zaprawą tynkarską trochę zarzuci się i będzie super. Kiedyś tylko murowano na zaprawę i jakieś te domy stoją, a jeżeli trochę tutaj zaprawy zarzucimy, naprawdę nic się nie stanie. No i tak to wygląda. Troszkę tutaj szafnięte jest roboty.
A dzisiaj, że to już jest po 19, o, kielnia nawet padła i nie muszę jej ani myć. O, stara jakaś kielnia, ale jest już nowa, także nie jest źle. No i co? Będzie trzeba tutaj kończyć. Taki szybciutki, szybciutki odcinek. No sorry, że tak mało materiału nagrałem, ale nie było kiedy, nie było kiedy. A ja się na tą chwilę będę z wami żegnał. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli filmy z budowy. Czy byście chcieli naprawdę taki fajny, taki, że cały czas buduję jak taki Bob budowniczy, cały czas, jak, albo Super Mario, biorę się jak Super Mario, jak tam pisaliście kiedyś, że miałem bluzę <laughs> i ze spodnie, jeszcze czapę taką i wąsa, to będzie Super Mario. Albo wiecie co? Zrobimy challenge. Jeżeli będzie 10 tysięcy łapek w górę, cały dzień na budowie będę wyglądał jak Super Mario. Kupię sobie taką czapę i dorobię wąsa i będę robił jak Super Mario. Także jeśli będzie 10 tysięcy łapek, taki challenge, to zrobimy Super Mario na budowie. <laughs> Masakra. Ja jest głupi. Na co ja się dałem? Boże, nie. Dobra, będę już pomału kończył, bo już jest późno. Idą chmury ciemne, a pamiętacie wtedy na początku filmu, jak zaczęło padać deszcz? No, przyjechałem do domu, a tam dosłownie dalej kurzawa, tam nic nie spadło. Kurde, masakra, jest tak sucho, że nie pytajcie. Dobra, nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.